Witam serdecznie, nazywam się Paweł Korczak, jestem menedżerem firmy Alegría i dzisiaj chcę Wam pokazać bardzo fajną ofertę. O, Krysiu, cześć.
O, witam.
E, słuchaj, możesz mi pomóc, bo właśnie szukam e, domu dla wielkiej rodziny.
Mhm.
Oni chcą tutaj się przeprowadzić i właśnie znalazłem taki dom, on jest dość taki spory, ale ja chcę, żeby ty z swojej strony jako kobieta powiedziała coś, może czegoś ja nie zauważę, tak?
Mhm. Okej, nie ma sprawy.
E, jak masz chwilę wolną?
Tak, oczywiście.
Tak? Dobrze, to jedziemy.
Tak, tak. No, jedziemy. Dobrze, to gdzie to znajduje się w ogóle?
To znajduje się bardzo blisko obok tego Różowego Jeziora, jeżeli kojarzysz, tak?
A, wiem, wiem, dobra okolica.
Tam w takiej, mhm, w takiej spokojnej, zamkniętej urbanizacji. I po drodze właśnie mamy tam ten duży e, centrum handlowy H B N R S.
Dobrze, a jak daleko od morza?
Od morza to jest jakieś siedem osiem kilometrów, tak?
siedem osiem kilometrów?
Tak.
Mhm, dobrze, okej. Dobrze, no to chodźmy, e, jedziemy.
Jedziemy. <clears throat>
Mhm, no co?
No idziemy. Tutaj już pójdziemy na piechotę, bo jest zamknięty i zobaczymy, jak, jak to wygląda. Nie mam pilotu właśnie do tej bramy, ale mam kluczyki. Tak, no i teraz proponuję od razu pójść na basen, sprawdzić, tak, przy okazji. No i zwróć uwagę, jak tutaj jest cicho.
Tak, jest bardzo przyjemna okolica i sama urbanizacja jest cicha, spokojna, czysta.
Mhm. No i widzę, tutaj też wjeżdżają samochodami, zostawiają parkingowe.
I miejsce, miejsca parkingowe bardzo blisko też.
Basen jest ogromny, to nie jakaś dziura, tak, z wodą. Jest naprawdę tutaj dużo, dużo miejsca, jest prysznic.
Tak, i zobacz, tu mamy nawet e, basen dla dzieci, to jest bardzo ważne.
A ja nawet widzę dwie strefy, to prawdopodobnie,
Tak, dla może być małych albo większych.
no podoba mi się. I ona jest taka przytulna, nie, nie tak, że na ciebie wszyscy patrzą, jak w tych wieżowcach, tak, że tutaj jest dość przytulno.
Tak. Tak.
W naszym domku jest trzy strefy. Pierwsza strefa to dla samochodu, miejsce takie parkingowe, bo widzę, że tutaj można spokojnie zostawić samochód na zewnątrz.
Czyli można zrobić spokojnie tu ogródek albo plac dla dzieci.
No to ten temat będzie do dyskusji.
Okej, dobrze.
I druga strefa, chodźmy.
Dość spory taki, nie?
Tak, a mi tu bardziej podoba się, bo można tu wstawić stół, krzesło, stolik i zrelaksować się z rodziną. Fajnie to jest, tak. A, i oczywiście ja zauważyłam, że mamy tu markizę.
No i właśnie markiza pomaga nam ukryć się od słońca i przyjemnie spędzić czas.
Co mamy dalej?
Dalej mamy duży solarium.
Aha, chodźmy.
O, solarium to jest już coś fajnego, bardzo duży.
O, taki porządny jest. I proszę zwrócić uwagę, że mamy basen z jacuzzi. To jest rzadko spotykane.
Ja już widzę, jak tutaj kolegi się zebrali, tak, smażą jakiegoś stejka, e, zimne piwko, bo tutaj sobie można spokojnie zamontować lodówkę, prawdopodobnie ona tu jest, a nie, to jest pralka.
Tak. Mhm. Tak, nie, nie jest pralka.
Ale nie problem, mamy tutaj dużo miejsca.
Mhm.
E,
Markizy nie mamy, ale można parasol wstawić na przykład.
ja myślę, tak, parasol duży taki sprzedaję właśnie jako sąsiedzi mają, także wystarczająco będzie.
Mhm. Strefa obiadowa, strefa dla grillu. Wszystko na miejscu jest, więc fajnie tu jest, dobrze.
Mhm. Tak, widzę, mieszkanie sprzedają bez mebli. Jednak dla mnie to jest plus, nawet trzy plusy, bo po pierwsze, tutaj trzeba będzie poprawić te ściany, trochę odświeżyć, po, za, za ten, pozacierać te małe dziurki, a meble to będzie, będą przeszkadzać, tak.
Mhm. Mhm. Nawet, nawet może być, że e, swoimi siłami, tak?
Tak, tutaj nie, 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 mieszkanie nie potrzebuje takiego remontu. Widzę, że tutaj jest płytka, podłoga jest w porządku, okna też jest normalne, plastikowe, normalnie się one otwierają, nie trzeba ich nawet regulować.
Mhm. No i fajnie, że możemy zrobić tu, bo jest salon połączony z aneksem kuchennym, na przykład bar.
Tak, jakiś bar spokojnie tutaj się zmieści, jakaś duża kanapa, telewizja, klimatyzacja jest, wszystko jest, tak już tylko odświeżyć lekko.
Mhm. Da, jest sporo miejsca.
Kuchnia,
Kuchnia posiada wszystkie, prawie wszystkie A G D, ale można tu wstawić i, i pralkę nawet, albo zmywarkę.
nie wszystkie, <laughs> prawie wszystkie. Jednak
Możemy.
zmywarkę tutaj bardziej będzie pasowała, tutaj można...
Mhm. Strefę obiadową. Super. Nawet meble można trochę odświeżyć i będzie fajnie. Mhm.
Meble jest dobre, tak, ich też można te fronty oddać do pomalowania, na przykład w różne kolory, zmienić może te nawiasy, tak, furnitury, a sama kuchnia jest normalna.
Furniturę. Mhm. Tak.
Pasowałby tutaj, nie wiem, siary na przykład.
Mhm. Właśnie zobacz, mamy naturalne oświetlenie w tej kuchni i to jest bardzo, bardzo ważne.
Dużo oszczędzi.
No co, a teraz właśnie zobaczymy pokój numer jeden, taki rodzicielski. Chodźmy.
Mhm. Dla rodziców.
Czyli tak, i mamy tu już łazienkę w tym pokoju, to jest bardzo ważne.
I bardzo fajnie, bo jest rzadko spotykane. Mamy miejsce na łóżko duże dla rodziców, mamy większoną szafę, czyli takie dwie, a wbudowane, tak,
Oddzielnie, tak, żeby żona nie zabierała miejsca, bo zazwyczaj to żona ma dużo, tak, a mąż tam gdzieś w zakątku.
tak. No właśnie to dla, tak, dla żony i dla męża. I mamy okno, które wychodzą na dwór, tam gdzie wejście naszego budynku. Nie mamy my klimatyzacji, ale mamy bardzo fajny ten wentylator.
Wiatrak. Mhm.
Tak. A, tak, tak.
Coś tutaj w łazience, tak? Zobaczymy.
Łazienka jest standardowa, mamy prysznic, mamy toaletę i umywalkę. Jest dość taka, do odświeżenia, ja tam powiedziałam, ale sporo miejsca. Dalej mamy łazienkę taka dla gości i dla tych pokojów, które obok, ale też jest standardowa, jest większa niż ta.
Gościowa już. Jest większa, tak. Mhm.
Mhm, jest fajna.
Bidet już.
I tu już mamy bidet i wannę. I to jest też plus. Zobaczymy pokój numer dwa. I taki dla dzieci chyba, nie?
No tak, oni mają dwójkę dzieci. Ja bym tu zrobił na przykład już taką dwupoziomową łóżko.
Mhm. Dobrze, ty mówiłeś, że tu mamy trzy pokoje, ale widzę dwa.
Właśnie teraz zobaczymy trzeci.
Okej, no to chodźmy. I to co, to jest trzeci pokój? Nie wygląda.
Nie, nie, <laughs> to jest nie trzeci pokój, trzeci pokój na dole.
Aha, na dole. Tak, a co to jest?
No to jakbym takie miejsce, nie wiem, na coś.
Czyli sofę wstawić i taka lounge zona.
Też może być.
Mhm, okej, dobrze.
No i tutaj jest ten pokój.
A, no to nie pokój, to jest naprawdę już drugie mieszkanie.
Tak, tutaj jest o, w prawie osiemdziesiąt metrów kwadratowych, także tutaj można zrobić i trzy pokoje, albo tutaj, tak, ktoś, u kogoś tutaj była ta siłownia, według tych wszystkich dziur, co tutaj na ścianach, ale jeżeli, no, na, na tą siłownię wystarczy tutaj, tak, miejsce.
Siłownię. Mhm. Tak, ale tak, można zrobić spokojnie jeszcze dwa pokoje. Wstawić gdzieś tu łazienkę.
No, nie wiem, łazienkę to trzeba będzie porozmawiać już z budowlancem, czy jest tutaj możliwość tego zrobienia, bo to jest piwnica.
Mhm.
Ale nie jest tutaj wilgotne, jest okna dla wentylacji i tu, i tu, z każdej strony, także to jest bardzo ważne, nikt nie będzie tutaj wilgoci. Schować tę rurę i można, tak, także dla dzieciaków jest sporo, sporo miejsc.
Tak, bardzo fajne miejsce jest. Albo dla ojca. <laughs>
Albo dla ojca.
Podsumowując, za sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset euro mamy sto trzydzieści siedem metrów kwadratowych, osiem metrów tarasu i piwnica całych osiemdziesiąt metrów.
Mamy dwa pokoje, dwie łazienki, podatek roczny dwieście siedemnaście euro na rok, także mamy dwadzieścia osiem euro na miesiąc czynsz.
Z Wami była Krystyna Dragobiecka.
Paweł Korczak
Podpisujemy się na nasz kanał i zobaczymy się w słonecznej Hiszpanii.
oraz Alegría, budujemy Wasze marzenia.